Czy mogę urosnąć po szesnastym roku życia? Teraz słuchaj, możesz urosnąć nawet po siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, a nawet dwudziestym roku życia i tak dalej. Mnóstwo osób zadaje tego typu pytania, bo nie są świadomi, że wzrost nie zatrzymuje się nagle w jednej chwili, tylko trwa tak długo, jak długo otwarte są twoje płytki wzrostowe. To właśnie one odpowiadają za wydłużanie się kości podczas okresu dojrzewania. Zazwyczaj u mężczyzn zamykają się one do dwudziestego pierwszego roku życia, a u kobiet do dziewiętnastego roku życia. Ale uwaga, twoje geny mogą sprawić, że płytki zamkną się znacznie wcześniej, nawet w wieku piętnastu czy szesnastu lat. I wtedy temat twojego wzrostu niestety się kończy. Dlatego tak ważne jest to, żeby zrobić wszystko, co możliwe, aby płytki wzrostowe pozostały otwarte najdłużej, jak to tylko możliwe, ponieważ im dłużej są aktywne, tym więcej urośniesz. Jednak jest to tylko jedna z wielu naukowo potwierdzonych rzeczy na temat wspierania ludzkiego wzrostu, które zostały szczegółowo opisane w naszym materiale. Pamiętaj, same geny nie zrobią roboty za ciebie. Jeśli naprawdę zależy ci na wzroście, musisz zadbać o swoje ciało i stworzyć mu do tego najlepsze możliwe warunki. Zostaw polubienie, zaobserwuj nasz profil i pochwal się w komentarzu swoim aktualnym wzrostem. Zobaczymy, kto idzie po swoje maksimum, a kto woli zostać niziutki.